Wodociągów Kieleckich. Obok mnie pani laborantka, która za chwilę dokona tutaj bardzo ważnego doświadczenia.
Chciałam dzieciom przede wszystkim pokazać, że warto uczyć się chemii, warto zostać laborantem czy laborantką. Takie proste doświadczenie. Chciałam dzieciom pokazać, jak można odróżnić, czy atrament jest prawdziwy, czy fałszywy, czy to jest podróbka. Uwaga. Tu mam atrament, tak? Jest atrament, nawet się tu trochę poka pokapał, prawda? I teraz kropimy do wody zimnej. Zimna kranówka, prawda? Kropimy raz, dwa, trzy. Zamieszam. Co będzie się działo? Ja...
Woda się zrobiła niebieska.
Woda się zrobiła niebieska, tak? A teraz uwaga. Kropimy do gorącej. Będziemy mieszać.
Atrament się zrobił przezroczysty.
Uwaga, uwaga, uwaga. I co tu się stało?
Atrament się zrobił przezroczysty.
Nie ma żadnego koloru.
Nie ma żadnego koloru. Właśnie, to nie jest podróba. Jeżeli tak się stanie, to znaczy, że nasz atrament jest jaki? Prawdziwy. I teraz jakoś bardziej mi się podoba ten niebieski, a wam?
Tak.
Też.
To spróbujemy, żeby się stał znowu niebieski.
Tak.
To dodam tej magicznej cieczy obok. Uwaga. Trzy, cztery.
I zabarwiło się na niebiesko.
Udało się?
Tak, a co to tak?
Możecie sobie takie doświadczenie zrobić w domu, bo to jest ocet. Woda gorąca z czajnika, woda zimna z kranu i atrament. I sprawdzamy, czy jest prawdziwy, czy nie. Jeżeli chcemy, żeby kolor wrócił z powrotem, dodajemy kilku kropli octu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Będziemy robić takie doświadczenie w domu?
Nie!
Nie, lepiej nie. Ja myślę, że lepiej nie.
Nie!
I na pewno nie na stole z obrusem, bo pewnie ten obrus byłby już nie do sprania.
Nie! Nie!
My już powoli będziemy uciekać z wodociągów kieleckich. Dzisiaj bardzo ciekawa wycieczka. Czy podobało wam się?
Tak!
A co, na, co najbardziej, Ula?
Najbardziej mi się podobało e, to doświadczenie właśnie, bo było bardzo ciekawe.
Które doświadczenie to ostatnie?
Tak.
A to urządzenie, słuchaj, ten duży silnik też wywarł chyba imponujące duże wrażenie.
Też był imponujący. Mhm.
Marcelina, nie napychaj się tymi ciastkami. Powiedz, co tobie podobało się w trakcie wizyty w wodociągach kieleckich najbardziej.
Mi najbardziej się podobał ten eksperyment na koniec i rzucanie śnieżkami.
A mnie się wydaje, że chyba praca dyspozytora przypadła ci do gustu, bo tak, tak, Nela.
Tak, tak, tak.
Mnie się najbardziej podobał ten wielki silnik, eksperyment i praca dyspozytorki.
I praca dyspozytorki bardzo odpowiedzialna, Ola.
Mi się najbardziej podobał ten eksperyment i ten wielki silnik.
I ten wielki silnik. Ja mam nadzieję, że będziecie dużo i długo pamiętać o tej wizycie. Nela przygotowała na koniec wiersz.
Woda płynie w rzece, woda bystra, płynie sobie, płynie czysta. Skąd wypływa, dokąd zmierza, jak długo już czas na ziemi odmierza. W Wype wypełznęła ze źródełka, płynie hen do morza. Po drodze omija miasteczka, wioski, osady i pomorza. Użyźnia glebę, daje pokarm roślinom, poi zwierzęta, gasi ludzkie pragnienie, w gorące dni daje ochłodę, a my zanieczyszczamy ten skarb, wodę, okazując niewdzięczność za ten dar, sami ryzykujemy skryciem. Jeśli zaprzepaścimy ten skarb, możemy stracić życie.
Będziemy pamiętać, że oszczędzanie wody jest bardzo ważne w życiu każdego człowieka, że powinniśmy dbać o to, żeby tej wody nie niszczyć niepotrzebnie.
Tak, będziemy pamiętać.
Pamiętać.
To jakie zasady jeszcze na koniec przypominamy, obowiązują każdego z nas?
Żeby nie niszczyć wody.
W trakcie na przykład mycia zębów, prawda?
Zębów. Mhm.
W trakcie zmywania naczyń.
Tak.
Czyli lepiej, żeby tych naczyń nagromadzić więcej i dopiero myć, tak?
Tak, albo na przykład do zmywarki.
Albo na przykład do zmywarki. Tak, oczywiście. Patrzymy na czas. No niestety będziemy się musieli już żegnać. Dziękujemy bardzo naszym gościom. Pan Ziemowit Nowak, rzecznik prasowy Wodociągów Kieleckich. Dziękujemy.
Do widzenia i pijcie kranówkę.
Na pewno, obiecujemy. Pan Mariusz Śledzik, specjalista do spraw ujęć wody. Dziękujemy.
Bardzo serdecznie dziękuję za taką miłe towarzystwo.
Bardzo nam miło. Pan Piotr Jędryka, kierownik Wydziału Produkcji Wodociągów Kieleckich.
Dziękuję bardzo i zapraszam na swój obiekt z wycieczką klasową.
I pani Małgorzata Młynik, laborantka Wodociągów Kieleckich. Dziękujemy za tak piękne doświadczenie.